Jeszcze kolejne wideo dla tych wszystkich, którzy po takich swapach widzą tylko check engine i ojeny, tragedia. Słuchajcie, jak się zapali tutaj check engine, to znaczy, że coś jest z twoim engine nie tak, tak? <laughs> Więc to jest tak wszystko zrobione dobrze, ten, ta konwersja C A N bus jest tak zrobiona, że jeśli nawet w tym starym silniku O M sześćset dwanaście, który w tej budzie nie występował, jeśli coś będzie nie tak w silniku, no to się check engine zapali. Jeśli coś jest nie tak ze świecami, no to się świece zapalą. No, konwersja jest po to zrobiona, żeby to wszystko działało jak w oryginale. Jeśli ktoś ci zrobi to taki swap na dwóch sterownikach silnika, to za cholerę się nigdy nie dowiesz, czy coś w silniku twoim jest nie tak, bo wyłączy ci po prostu wszystkie te kontrolki w oryginalnym E C U, żeby tu się nic nie świeciło, nie daj Boże, a tamten sterownik z silnika, mm, swapowanego żyje własnym życiem. I jak coś się z nim dzieje, to nie zobaczysz. A jak dzieje się coś po mojej, po mojej, po mojej robocie elektrycznej, gdzie jest jeden E C U i mostek C A N, to wszystko, co z silnika wychodzi, widzisz na liczniku. I to jest chyba najważniejsze, nie? No, na razie.